Boisz się, że w końcu i ty padniesz ofiarą ataku cyberprzestępców, co spotkało już siedemdziesiąt osiem procent polskich internautów? A może to już się stało i chcesz się zabezpieczyć na przyszłość? Nie rób tych pięciu rzeczy, a internet od razu stanie się bezpieczniejszy. jeden. Nie ustawiaj prostych haseł, ani nie używaj tego samego hasła w kilku różnych serwisach. dwa. Nie rezygnuj z uwierzytelniania dwuskładnikowego. Jeśli widzisz opcję włączenia dodatkowych zabezpieczeń, to jej użyj. trzy. Nie rzucaj się na promocję. Jeśli coś wydaje się zbyt piękne, by być prawdziwe, to zwykle właśnie takie jest. cztery. Nie klikaj podejrzanych linków. Zwykle to interfejs białkowy przed ekranem jest tym najsłabszym elementem sieci zabezpieczeń, a cyberprzestępcy łowią nieuważnych internautów, podrzucając im linki do spreparowanych stron internetowych. pięć. Nie odkładaj aktualizacji na wieczne nigdy. Często łatają one dziury, które są już znane oraz aktywnie wykorzystywane przez cyberprzestępców. A w jaki jeszcze sposób można poprawić swoje bezpieczeństwo w sieci? A chociażby korzystając z dodatkowych usług od operatorów zapewniających nam dostęp do internetu. W przypadku Plusa pakiet ochrona internetu dostępny jest w abonamencie, w tym na internet mobilny, w cenie od pięciu złotych miesięcznie. W trzech wariantach. Standardowy nie wymaga instalacji czegokolwiek i blokuje dostęp do stron, które mogą zawierać złośliwe oprogramowanie oraz chroni nas przed atakami phishingowymi. Oprócz tego mamy usługę w wersji premium od dyszki miesięcznie, która daje nam trzy licencje na apkę ochrona internetu oraz skarbiec haseł wraz z ich generatorem. No jest jeszcze ochrona internetu w wersji ultra od piętnastu złotych miesięcznie, w ramach której mamy pięć licencji na apkę, dodatkową ochronę sieciową oraz indywidualne wsparcie doradcy. No a o swoje dane zdecydowanie warto zadbać, bo w Polsce dochodzi do piętnastu prób włamań na urządzenia na minutę. A jak aktywować ochronę internetu w Plusie? Wystarczy wysłać wiadomość S M S na numer osiem zero zero osiem osiem o treści odpowiednio aktywuj standard, aktywuj premium lub aktywuj ultra. I